Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pokewarsów, ale z eventu. Wiem, masło maślane, ale wiadomo, o co chodzi, wiadomo, po co tu wszyscy jesteśmy. Dokładnie tak. Mamy event. Mamy, powiedziałbym nawet, że nie najgorszy event, bo powiedziałbym, że jeden z lepszych. E, a dlaczego? Bo co jest najzabawniejsze, em, czy to tu jest napisane, czy nie? Chyba nie. Zejdźmy niżej, bo, bo co ja chcę pokazać? Em, czekajcie, bo, e, o! Chyba pierwsza, pierwsza, pierwsza linijka. Miałem już dziesięć lat od pierwszego eventu. dziesięć lat. Rozumiecie? dziesięć lat. Co jest najzabawniejsze w tym wszystkim? W tym roku będę miał dziesięć lat, odkąd mam to konto. dziesięć lat. Jakby powiem tak, wow. Wow, po prostu wow. No dobrze. Jak widzicie, no już nawet nie najgorzej mi poszło z yy, i zebrane punkty, i zrobione zadanka. Od początku. Wiadomo, wiem, najłatwiejszy, no bo niestety problem jest taki, że yy, u mnie czas. Obecnie czas jest taki, że no, chcąc nie chcąc, to musiałbym, yy, no nie mogę. Nie mogę sobie pozwolić na to, żeby mieć yy, ten plus. Nie chcę, bo mi się nie chce też. No, rozumiecie. Zresztą kto ogląda streamy i tak dalej, to wie. Było, przepraszam. Przeanalizujmy wspólnie zadania. No bo co, wędrowanie, tam znajdź pędzelki jakieś, tam walcz, wyewoluuj, yy, zrób dowolnego Pokemona, odda oddawanie, tam walczenie, Ditto, złap, coś, zakrzywiona. Okej, to są fajne, proste, przyjemne rzeczy. I to jest pierwszy ogólnie, yy, tak, oddaj pięć yy, archaicznego klucza. To jest pierwszy. No czyli generalnie to, to pierwsze to, to było w pierwszego dnia zrobione tak, tak o, nie? Drugie już troszkę było trudniejsze. Trochę już było trudniejsze, bo tak. Tam spotkaj dowolnego Pokemona, tam egipskiej ciemności, to pamiętam, że troszkę tam było trochę z tym problemu. Złap Litwika, tam ewolucję i tak dalej. To dalej nie jest yy, Nie jest jakoś wybitnie trudne. Yy, to też nie było jakoś wybitnie trudne. Ewentualnie tylko to, ale udało mi się to zrobić na dwóch, bo akurat zajebista mi się trafiła, yy, że tam miałem zawalczyć z Pokemonem, który ważył mniej niż siedemdziesiąt pięć kilo, coś takiego było, nie pamiętam już. I zrobiłem czterdzieści sześć, no to cztery zrobić w innych, no to to jest... Więc też bardzo fajne, przyjemne, szybkie zadanko. Jedyne co to tutaj mi nie wchodziło, bo tu jest ogólnie Arceus, jakby ktoś nie wiedział jeszcze. Eee, ale kompletnie mi to nie wchodziło. Jakby kompletnie nie chciało mi to wejść. Musiałem to wpisać ręcznie, mimo że ja to wpisałem, jakby wklejałem, ale nie wychodziło. Eee, no tak, i to jest ten. I tu mamy trzeci etap, który właśnie skończyłem i właśnie dlatego między innymi nagrywam odcinek, żeby razem, żebyśmy razem weszli. I dobra. Eee, znajdź Fossil Ball, spoko. Złapać. Generalnie bardzo proste zadanka. Generalnie y, na zasadzie przeklikaj. Ok. Tylko w tym momencie jest inny aspekt, czyli tak. Eee, tutaj jakby spotkanie tych wydarzeń nie było wybitnie trudne. Trudniejsze natomiast było to. Zawalcz z Regieleki i Regi y, Drago. Ogólnie to są legendy. I dosłownie przed sekundą właśnie go spotkałem. I między innymi właśnie y, zakończyłem dzięki temu ten, e, ten etap, bo właśnie tylko to mi brakowało. Więc trochę słabo jest to, że mm, no legendy, tak? Że musisz spotkać legendy. Ale udało się, udało się. Y, tutaj szczerze nawet na to nie patrzyłem. W sensie to się po prostu zrobiło w międzyczasie, więc okej. Tu oddanie mikstur podpalającą wrzuciłem, luz. Spoko. Stalowa podłoga, no generalnie tu, tu z tym powiedzmy miałem lekki problem, w sensie nie, nie łapałem tego, przez co musiałem później na, na tych, na repeat ballach, ale udało się, zrobione, więc razem wejdźmy do czwartej, zanim czwarta, zanim czwarta, jedna rzecz, którą mówiłem to od X eventu i w końcu doczekałem się. Twoje miejsce w rankingu oraz punkty rankingowe.
Y, tak, dobrze widzicie, jest Arceus y, za drugie miejsce, a za pierwsze jest Palkia. Tak, to pomijam fakt, że jest Arceus do zdobycia w grze, co jest zajebiste, ale niestety, no wiadomo, nie zdobędę, no bo jakby, <clears throat> no, jakby ja nie wiem, ile bym musiał siedzieć i klikać obecnie, żeby to zrobić, ale to jakby mało istotne. Istotne jest to, że mm, w końcu to zostało dodane. No i dobra. Wszystko pięknie, ładnie. Mm, co by wam tu pokazać? Zagadki. No zagadki chyba każdy lubi, każdy zna. E, oczywiście, jakoż iż jestem e, dobry tutaj. E, Boże, gdzie ja tu mam? Boże, ten komputer? Nie. Czekajcie, bo ja to mam zapisane, tylko oczywiście yy, nie wiem gdzie, bo ja mam pierdolnik. O, dziękuję. I teraz tak, yy, jeśli będziecie potrzebować pomocy, tak, z pierwszą wam nie pomogą, bo nie mam. Yy, z drugą, tutaj macie, w sumie to, to powinno być wyżej, ale dobra, nieistotne. Tu macie Pokemony, które w teorii wam powinny wejść. Mi na przykład wesz-, wszedł Paras, także spoko. W tej zagadce macie Shiny Zygarde Complete Form. Dokładnie tak możecie skopiować i tak to wpisać i to wam wejdzie. Yy, sprzedać Omanyte'a, Omastar'a, Kabuto, Kabutopsa. Spoko. Jakby to jest proste do zrobienia, każdy zrobi, każdy umie dobrze. Yy, pseudorodzinka dokładnie to samo, czyli któreś z tych musicie spróbować i wam powinno wejść. Mi wyszedł Regirock. Yy, tu w ogóle nie znalazłem tego, ponieważ to nie jest w ogóle jeszcze zna... To jest w ogóle z innej generacji, ja, ja tego w ogóle nie tam nie kojarzę tego, bo to ten, ale to, to jest ten Pokémon. E, tutaj musicie sprzedać u Ronana, e, czyli tutaj u tego e, gościa w weekend. E, i w sumie to tyle. No i to, to, to zagadka czwórka jest do-, dosyć zjebana, bo trzeba wygrać drużynówki i sparingówki, co jest ciężkie dla nowych graczy, bo zada-, za zadanie gu-, dostajesz gówno, a żeby, żebym ja to musiał zrobić, sto szesnaście sparingówek i sto pięć drużynówek. Matematykę zostawiam wam. E, no i handlarz tutaj wymienić z każdych z tych. Ogólnie mm, z tego co wiem o ukrytych, wszystko da się zrobić na zasadzie grania po prostu. Bo jedno zadanie polega na tym, że masz złapać dziesięć Pokemonów każdego typu. I nie pamiętam dokładnie tam jeszcze jakie były ukryte, no ale generalnie z tego co wiem, wszystkie można zrobić w zasadzie klikania, więc I powiem tak. Ogólnie ten event jest bardzo fajny, bardzo przyjemny. Yy, I grafiki są mega, i awatary są ładne, i przepiękne są yy, eventowe Pokemony. Ale niestety nie ma aż tak dobrze. Jest jedno ale. W zadaniach pobocznych musisz uzupełnić gablotkę tymi Pokemonami. Eee, no tam wiadomo, tutaj zadanka nie są jakoś wybitnie trudne, ale przegięcie pały jest to, że musisz uzupełnić gablotkę tymi e, eventowymi Pokemonami, a nie można e, mm, ten, jak to się nazywa, w skrzynkach eventowych nie ma Pokemonów eventowych. Je, albo czekajcie, może uda mi się znaleźć. No niestety już link y, do tego mi nie działa, ale generalnie tam były, y, z tego co pamiętam, cukierki Dynamaxa, aha, tylko że ja nie mam. Y, Dynamaxu, tam chyba Kamień Słońca i tam nie było nic ciekawego, więc no to wiadomo, tam chyba, a, y, jedyne co to y, skrzynia, aha, oczywiście, że to nie działa w ten sposób. Ruin czasu, jeszcze Larvitar, Tornadus, ten in coś tam form i Zygarde dziesięć procent, więc czy to jest tak zajebiste? No nie powiedziałbym. Biorąc pod uwagę, że w ogóle nie ma ich na targu, więc chyba średnio się sprzedają. Co kurwa? Eternatus? Okej. Grubo. No dobra. Mm. Jakże grubo. Ogólnie udało mi się. Mam Shiny Belduma. Mam Shiny Belduma, także yy, powiedzmy, że w końcu zdobyłem Pokemona, którego bardzo chciałem, więc niewątpliwie będzie on trenowany. Yy, w niedalekiej bądź dalekiej przyszłości zobaczymy. Ogólnie jest coś takiego w tym evencie, że tam możecie oddać Pokemona Shiny. No i powiedzmy, że dostajecie za to jakieś tam przedmioty. No możecie sobie wybrać. No i kupiłem chyba ze sto Shiny Pokemonów, a okazało się, że muszą one odczekać chyba tam pięć dni. Więc chyba od jutra będę mógł ich używać, a na razie po prostu wystawiłem wszystkie Pokemony Shiny na targu, żeby trochę, trochę odrobić. Ogólnie Pokemonów Samsona już nie mam żadnych. Chyba że ktoś by chciał jeszcze tutaj yy, jakieś shiny Pokemonki, to oczywiście zapraszam. Ogólnie mm, z eventowych Pokemonów to tylko w sumie chyba mi doszedł ten Rapidash, którego dzisiaj kupiłem i w sumie chyba tyle. A i ten Cranidos. A, bo jeszcze Drampa jest jako... No dobra, dobra. Także co? Pochwaliłem się, pochwaliłem się. Dobra, idziemy do zada- zadań, bo to wiadomo najważniejsze. Uff, dobra. Aha, ognisty owoc na dzień dobry. Znajdź... Okej, to jest proste. Walcz dowolnym Pokemonem w... Yy... Okej, to spoko, to jest po prostu na zasadzie zrobienia. Yy, Wingl... Co, co to jest, jak to wygląda i czemu to gra jakby... Aha, okej, dobra, jakby... Sprawdź poedzie Jigglypuffu. Okaże się samcem? Aha. Serio? dwadzieścia pięć procent? Dobra, czyli kolejne zadanie będzie do dupy, bo wymagają od nas wydawania pieniędzy. Okej, dobra, no ale nie jest trudne, więc... Mm, typu fighting. Przegraj walkę dowolnym Pokémon dwadzieścia razy. Oddaj antyparaliż. Zrób dowolnego Pokémona typu fighting, okej. Spotkaj w lokacji cztery razy shiny dowolnego Pokémona historii. Złap, nakarm, używając mega ewolucji. Okej, fajnie, że nie zrobiłem pobocznego z mega ewolucją, bo ee, jak to się nazywa? No, nie zrobiłem, po prostu trzeba będzie to zrobić, więc spoko. Zrobi się dwie, dwa za jednym zamachem. E, złap dowolnego poison, tetrodotoksynę, używając kanina żniwiarza. Okej. Naucz dowolnego stal. Okej, czyli trzeba po prostu jakieś stalowe z- przyłapać. Tabulele, Deoxys, Megalatias, okej. Czyli powiem wam, że nie jest źle. W sensie kwestia przeklikania, jedyny ewentualnie, który mógłbym się przyczepić, to jest spotkanie Shiny, chociaż może nie jest aż tak do końca źle, zobaczymy. Eee, także no.
Yy, sprawdźmy. Czy ogólnie ten Pokémon to jest ta żniwiarza? Okej, o i widzicie, właśnie mam dowolne, oddaję dowolnego shiny Pokemona. I widzicie, mimo że miałem mnóstwo e, Pokemonów shiny, to tylko mogę oddać ten. No i widzicie, to powiedzmy na to macie ołki, quick ball, timer ball, e, pieniądze. Nie wiem, po co bilet do rezerwatu, ale to już nie wiem, nie, nie mnie oceniać, bo to jest... Ogólnie miałem chyba jakieś siedemset y, tych y, repeat ball, tam wiadomo, trochę zużyłem w międzyczasie, ale no tak czy siak y, chyba nawet nie najgorzej mi to wyszło, y, bo nie zużyłem ich aż tak dużo, a faktycznie pieniążki tutaj mm, same się liczą. O, może w ten sposób. W sensie po prostu zarobię na tym. Czy z T M-ami, bo tam te T M-y też można oddawać i timer, T R-ki, więc T R-ki oddałem wszystkie, jakie miałem, a timer ball, znaczy T M-y zostawiłem, żeby mieć po prostu po jednej z, z każdej sztuki, tam, które miałem więcej sztuk, to po prostu e, posprzedaw-, znaczy po prostu poddawałem, bo, bo czemu nie? Dobra, widzę, że to Jigglypuffy trochę jest, więc nie trzeba będzie... Zresztą kurde, tam walki, czy tam wyprawy trzeba zrobić tysiąc pięćset, to spoko, nie jest tak źle. Także co? Zobaczymy. Wy to widzicie, dzisiaj jest co? Trzech Króli? Ta, Trzech Króli, wtorek. No to pewnie to zaraz wstawię, więc pewnie będziecie to oglądali w środę, także w środę zapraszam również oczywiście na live'iki, bo jak mogę, to y, się odpalam. Także co? A jeszcze z ciekawości zobaczę na sam koniec. Eee, no to wiadomo. Tu dwa czterysta niecałe, tu trochę więcej, dwa sto i tutaj tysiaczek, więc w sumie nie najgorzej z tymi e, ilością wypraw, nie najgorzej. Zobaczymy, jak będzie w ostatniej. Tam widziałem, że e, J K S, który był pierwszy, znaczy po prostu mówił, że miał siedemdziesiąt tysięcy wypraw w tym, także zresztą jak on ma, kurde, sześć tysięcy przedmiotów, a ja mam dwa czterysta. dwa cztery, dwa czterdzieści. Także tyle ode mnie, widzimy się. Także co będzie dalej z eventem? Zobaczymy. Wszystko się okaże. Także życzę dobrego dzionka i nie.